Witam Was na szóstym odcinku, moi drodzy, z tej strony Kojecik, a dzisiaj zapraszam Was na Duck Life Battle. No, oczywiście startujemy nasze przygody. Nasze przygody. Uważajmy na szlam. Uwaga, skok! Patrzcie, jak nam się udaje. Patrzcie, jak nam się udaje. A, jeszcze nie zapomnijcie o subskrypcji na moim kanale. Oczywiście bijam milion. No właśnie. No właśnie, tak się kończy nasza seria, jeśli spadniemy. Niedługo. Ała. Spadłem do czegoś, do tego. Dobra. Uciekamy od tego złowrogiego. Co to za wielka kładka? Co tutaj jest? Chyba teraz coś... To nie jest już kozackie, jak no są te złe pociski szlamowe. Uwaga, rozpędź! Nie ten przycisk! Co ja jestem dzisiaj? A, ten przycisk. Długi przycisk jest ten ostatni. I teraz to zaraz kliknę ostatni. Uwaga, hopsa! Hopsa, sa, do lasa! Zaliczone, zaliczone. Dobra, uciekamy. Zatrzymać się nie damy. Uciekamy od tego wstrętnego zielonego, no tej wody szlam. O, tutaj widzę. O, skok! Czyżby my zostali kotletem? Czekajmy. Teraz będzie przedskoczenie i skok. Aha, my jesteśmy twarde, więc my rozwalimy wszystko. O nie, zaraz nam się zniszczy. Niszczy się, niszczy się. Ratunku, ratunku, ratunku.
Patrzcie, jak udało nam się daleko przejść. Pierwszy skok, drugi skok. Trzeci skok. O, myślałem, że no uderzymy się jak w Red Ballu. Nie! Tak daleko byłem. Dobra, teraz biegniemy tak szybko, jak potrafimy. Dwie treningi zaliczyliśmy w poprzednim odcinku. O, uważaj, uważaj. Ten szlam chciał skrzywdzić naszego kurczaczka, biednego nieboraczka. O, uważaj, uważaj, super. Poczekajmy na pocisk. Niech on wyleci. Czekajmy. O, już. Czekajcie. Aha, czy to wy widzicie, jaka wspaniała kąpiel? Któż by nie chciał się trochę popląkać w szlamie? Ha, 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 ha. Dobra. To się żyje. Brawo! Mamy prawie do levela! Super! O nie, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz skoczymy tutaj. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Jeden pocisk nie żyje nam. <laughs> Przeszkód. Czas na spacerek, przeszkody omijamy. Na obiad się nie damy. Raczej na kąpanie się nie damy. Na kąpanie się nie damy. Nie chcemy się popląkać w szlamie. Właśnie tak się dzieje. <laughs> Dobra. Dobra. Widzowie, powiem wam, że to było mocne. Patrzcie, bo my... No dobra, więc daliśmy mu okulary. No potem, no dał nam prezencik, dał nam taką ekstra procę taką, która zadaje więcej obrażenia niż 5.
Zadaje dużo obrażeń. Już mniej. O, 112, 112, my mamy. Teraz wystartujemy naszą broń. Tak. 112, a my 128. 112. O, o, patrzcie. Patrzcie, jak my jesteśmy obronieni. Bum! I bum! Dostał z wody. Dostał do wody. Dostał do wody. O! Wow, patrzcie. I tak! Kryształ. Dobra, dał nam, dobra, obił nam kryształ. Jest, udało się. Udało nam się go pokonać. Co teraz? O, 52 coinów. Ekstra. Ej, czekaj. Cześć. Wiem właśnie, gdzie jest Malad Gang, ale muszę dotarć do miasta, żeby poszukać Malad Gang. Tam, gdzie jest ekstra gang. A potem pokonać ten wielki gang. Potrzymałości. No, potrzymałości. Potem pokonam ten gang, no o ten, no z potrzymałości. Uwaga, teraz mamy moc i szybkość. O, wow. O, spada nam kula. Wszystko mamy. Wszystko mamy. Na razie jest prosto. Aha, chciałam pozbierać tą monetkę, a przygotowali pułapkę. O nie. O nie. Tak! Ała. O nie, o nie, o nie. Na obijanie się nie damy. Na dół. Na razie jest prosto, na razie jest prosto. Zaraz po tutaj. Patrz, jakie to jest proste. <laughs> Aha, no wiecie. Czasami się tak zdarza. O, o patrzcie. Na razie jest banalnie. Na dół! Naszą stronę leciło. Ho, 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 ho. A my jesteśmy na środku. Jesteśmy na środku. Hehe. Nic nam się nie da. O! <laughs> Bum.
No. No nie, za późno, za późno. Patrzcie, jak my jesteśmy niezłe. <laughs> O, prawie. <laughs> Prawie, uwaga, uwaga. <laughs> Ja już nie ogarniam. O nie. <laughs> Nie, nie, gadaj. Dobra, tutaj spada, na razie jest spoko. Tutaj! To tutaj spadają różne koraliki. Ała! To bolało, to naprawdę bolało. No, to kurczę. No i teraz czas na małe polecenia nam zakazają, że nie możemy zginąć. Czyli no, zakazają nam, żeby nie iść w tą stronę, tam gdzie upadają jakieś głazy. <laughs> Tak. Uwaga, tutaj. My teraz tutaj sobie bawimy się. No kurczę! No co to ma niby być? Zaraz znowu, żeby nam się, zaraz się znowu życie nie uzupełni. <laughs> O nie, na dół! Naszą stronę leciało. <laughs> Nie gadać! Lecimy tam. Od tej chwili nie możemy <laughs> wpaść na złe czy przeczujniki. O. Wow.
Kurczę. Co to ma niby być? Beda, beda, ba. Beda, bada, beda. Bada, beda, bada, bada, bedo. Bada, bedo, bedo. Nie gadać, nie gadać, oj, oj. Coś. Przeczułem to. To właśnie, no przeczułem. Chyba nam się nie spodobało, jeśli no my spadliśmy. Chyba im się nie spodobało, że odwiedziliśmy no piłki bez pytania. O nie. Dobra, dowolne. Dobra, schowajmy się tu. Jeśli widzę strzałki, to mnie powoli denerwuje. Okej, okej. Nice. Nice, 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 nice. Nie gadać, nie gadać, nie gadać, nie gadać. Ojej, zagadałem się. <laughs> A, przecież nam mówią, że nie możemy wpaść do złego koloru. Prawie nam, prawie, to prawie. Nie pozbierałem tej monetki. Na maksa, na maksa, nam się udało. Na maksa, na maksa. 83. Jeszcze raz, jeszcze raz. Jeszcze raz, jeszcze raz to przetestujemy. O, oczywiście. Oczywiście, że mam katar. Aha. Nie, nie ruszać się, nie ruszajmy się. Jednak się ruszać. Sekunda, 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 sekunda.
Jak zbieramy monetki, to spadają jakieś kładki. To mnie naprawdę dziwi. Nie ma teraz zamiaru, żeby coś się stało. No właśnie. No właśnie. Schowajmy się tu. O, a teraz tu. A teraz tu. Jesteśmy mali, nie damy przeżyć. Popatrzcie. O! Powoli, powoli się, powoli. Coś mnie, no, popularnie. Ej, o! Popularność zyska nam nasze wyniki. No właśnie. Uwaga, zaraz będzie na maksa, tylko musimy... Czekajmy, aż będzie na maksa. Zamaksowani? No, byliśmy poza mapą. Przepraszam. Czemu tam jest laser, a my jesteśmy poza mapą? Przepraszam, a to... <clears throat> Czemu ja jestem poza mapą? Nie wiem kompletnie, no co się stało, ale możemy zobaczyć teraz, jak my spadliśmy. A teraz możemy zobaczyć, jak inne kładki spadają w otchłań. Znowu jesteśmy poza mapą. What? Dobra, schowajmy się tu. O! Wow. Nabicie się nie damy. No, oczywiście, że chyba się nie daliśmy, nie daliśmy, nie daliśmy. Prawie, prawie, prawie zdobyliśmy nasz dowolny wynik. Wow, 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 wow. Schowajmy się tutaj. No właśnie, skoczyliśmy też. No właśnie. My też teraz. Dobra.
Słuchajcie, udało nam się odzyskać wszystko, czego zapragnęliśmy w naszych pomysłach. Dopóki nie odzyska nasz kurczaczek korony. Dopóki nie odzyska korony, jak no przegra z innymi, z innymi przeciwnikami. Dobra? A może pójdźmy, wróćmy do naszego maksymalnego poziomu. No dobra, chodźmy teraz powalczyć. Idziemy teraz do udziału w bitwach. Idziemy robić udziały w bitwach. Będziemy walczyć. Będzie walka. Wszystko będzie. Będzie nasza nagroda. O, możemy się z nim zapoznać, ale... Aha, to ma dużo niż ta rękawica. Myślałem, że no, muszę ulepszać broń. <clears throat> Patrzcie, patrzcie tylko na to, jak ja jestem obronny. Bum i... Bum, dostał. Ten atak jest troszkę słaby. Ten twój atak. Dobra, i bum! Dostał z kryształu. Dostał z mojego kryształu. Czekaj, czekaj. Czekajcie widzowie, tylko coś... Słuchajcie, była paralotnia. Ja się zdziwiłem, bo polatała. O, jest prawie poza mną. Widzowie, patrzcie, jak my udało nam się. Zaraz skończymy cały odcinek. Musimy tylko... Idziemy teraz. Mały sklepik. Mała taka chata. A my no zmieścimy się i będziemy niej trenować. Oszalale. Udało nam się na maksa. Dobra, udało nam się wszystko na maksa, więc idźmy. O, patrzcie, koło fortuny. Idę do koło fortuny, koło fortuny, koło fortuny. Chcę coś zakręcić. Idę zakręcić szybko, bo zaraz nam ucieknie.
Słuchajcie, patrzcie. Mamy koło fortuny, które jest na bagnach. Okej, to są jakieś żarty? Nie wiem. W sumie nie wiem, ale... 5 monet, serio? A, najgorzej. <laughs> Uwaga. Uwaga. Co będzie teraz? Idziemy teraz do tego ganku. Idziemy teraz do gangu takiego. Do sekretnego ganku. Pójdziemy na chwilę z ganku. Czekajcie, czekajcie. Pójdę na chwilę do treningu. Idziemy powoli do treningu. Musimy odzyskać koronę niegrzecznemu wrogowi. Musimy oczywiście odzyskać koronę. Startujemy trening. Chodźmy na chwilę. Ale bez dźwięku. A jeśli wyjdę w arenę, a potem no odejdę od tego, odejdę od tego ganku, to co się stanie? To będzie muzyka, proszę, żeby była muzyka, bo tak mi się marzy muzyka, bo jakby ja by kontynuował. To nic nie pomogło, dobra. Walczymy bez dźwięku i w ogóle. Chodźmy teraz powalczyć z sekretnym gankiem. Ten ma wielką, potężną broń, więc my zastrzelimy niego procą. O, patrzcie. Patrzcie, jak się on nie broni, bo ja chronię się przed wodą. Mam wszystkie dowody, a on nic. On nie ma zbroi na obronę <laughs> mojego powera. Odzyskasz nasze porozumienia. Dostałeś z kryształu. No bo co by było <laughs> inaczej? Okej, to zadaje nam 84 obrażenia. My teraz strzelimy niego.
Bum. Dostanie ze swoje, patrzcie. <laughs> Bum! Dostał z ognia. Dostał z ognia. O, halo, halo, co to ma niby być? Za walka! Uwaga, kamień. <laughs> Teraz on dostał obrażenia. Że 350? Aha, aha. Chyba pewnie nie rozumiesz, wrogu niegrzeczny. Uwaga. Nie przeszkadzaj mi w specjalnym ataku. Uwaga. Uwaga. Będziemy się teraz bronić. <laughs> I z kamienia dostał! Z kamienia dostał knockout. Co teraz? Mala czapeczka. No jest i muzyka w końcu. Pierwszy ma to pytanie. Ty masz malary kostium. Tańczę. Nieźle trenowałeś. Okej, idziemy teraz powalczyć z złymi przeciwnikami. Teraz popracujmy, żeby więcej było monetek. Idziemy teraz. You cannot challenge no equine but coś tam. So. Uwaga. Uwaga. Uuu, teraz będę miał powera, którego nikt nie rozwiąże. Patrzcie, jak będzie słaby. Patrzcie, jak on jest słaby. Nie umiem nawet będziemy nie celować. Uwaga i byk. I dostał z pioruna mojego. Aha, dostał. Ja dostałem z niego kryształu kamień. Jest i kamień! Jest i kamień! Zakręciło mi się w głowie. O, 105. On będzie nas chronić. Aha, on ma atak ognia, więc mamy o taki hełm, który nas chroni. Na pewno nas, no, na pewno ci na pewno naszego no. Co to za atak specjalny? Patrzcie, dostał z pioruna. On dostał z pioruna, więc całkiem spoko. Patrzcie i z pioruna! Właśnie! Dostał z pioruna. O, patrzcie. Finałowa runa. O! Patrzcie, i dostał. Uwaga i... Ej, ale... Proszę mnie tu nie dziobać. Ogień! Atak na ognia.
Ej, co ty się zamieniłeś na Iron Golema? Troszkę wyglądał jak Iron Golem, ale oczywiście z nim poradziłem. No właśnie. O, patrzcie. Patrzcie, będziemy pływać. Oczywiście, wow, tymczasem już się chciałem z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałów na moim kanału, zwłaszcza do innych odcinków z Ekstra Tigerasy. Żegnam się z wami, cześć kochani i do usłyszenia.